Blisko sześćdziesiąt pięć procent Polek deklaruje zadowolenie ze swojego życia, jednak tylko co trzecia kobieta wskazuje, że może żyć na własnych zasadach. Tak wynika z raportu opublikowanego w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez firmę Answear kropka com. Zawarte w tym raporcie wnioski i stwierdzenia stały się dla mnie taką inspiracją do przyjrzenia się bliżej znaczeniu sformułowania życie na własnych zasadach. Cześć, jestem Justyna, a to jest podcast Okiem Wariatki. Zapraszam Cię do mojego świata. Dzień dobry, kochani. Witam Was ponownie z garderoby. Wybaczcie mój głos. Niestety nie doszłam jeszcze do siebie po przeziębieniu, ale bardzo mi zależało na nagraniu tego odcinka podcastu. Jakoś tak ciągle mam w głowie to, co przeczytałam i do jakich wniosków doszłam po lekturze raportu, o którym wspominałam we wstępie. Dlatego też mam nadzieję, że wybaczycie mi tę niedogodność słyszalną w waszych słuchawkach czy głośnikach. No i co? Zaczynamy. Ciekawa jestem, ile czy ilu z Was zadało sobie kiedykolwiek pytanie o to, czym jest dla Was życie na własnych zasadach. Szczerze mówiąc, ja sama nie zastanawiałam się nad tym przez jakieś trzydzieści lat mojego życia, ale na przestrzeni ostatnich trzech, czterech to pytanie powraca do mnie wyjątkowo intensywnie. Przy czym mam poczucie, że odpowiedź na nie cały czas się kształtuje. Z całą pewnością jest to w moim przypadku proces, w którym moda odgrywa spore znaczenie, bo to właśnie ta przestrzeń własnej szafy i obserwowanie swoich potrzeb w tej materii stało się początkiem takiego uważnego przyglądania się także innym dziedzinom życia i odkrywania, które z przekonań, stwierdzeń czy zasad są rzeczywiście moje, zgodne z moimi wartościami, moim myśleniem o świecie i drugim człowieku, a które są skutkiem pewnego modelu wychowania czy edukacji.
Zadanie sobie szeregu prostych, wydawałoby się, pytań, takich jak co lubię, kiedy czuję się szczęśliwa, jakie zachowania są dla mnie nieakceptowalne, czy w jakich sytuacjach czuję się zmuszona do postępowania w określony sposób, kiedy tak naprawdę chciałabym zachować się inaczej, może się tutaj okazać niezwykle pomocne. Bo nawet jeśli nie dadzą nam pełnej i jednoznacznej odpowiedzi, czym jest dla nas to życie na własnych zasadach, to na pewno wskażą kierunek i podpowiedzą, gdzie są te obszary, w których działamy wbrew sobie. Według przywołanego już raportu firmy Answear kropka com, dziewiętnaście procent ankietowanych, czyli prawie co piąta kobieta, definiuje życie na własnych zasadach jako kierowanie się własnym systemem wartości. I ja tu teraz wystąpię w roli kornika i podrążę temat. Czy na pewno wiecie, co stanowi dla Was wartość? Wydawało mi się, że takie rzeczy to się raczej wie. No bo przecież niby takie oczywiste, że miłość, że rodzina. Tak myślałam, dopóki nie zaczęłam pracy z dziennikiem coachingowym napisanym przez Kamilę Rowińską i Kamilę Kozioł. Jest tam takie ćwiczenie polegające na wykreśleniu spośród siedemdziesięciu pięciu wypisanych wartości tych, które są dla nas mniej istotne od pozostałych. I to się robi stopniowo, to znaczy najpierw wykreślamy trzydzieści wartości, następnie kolejnych dwadzieścia pięć, później kolejnych trzynaście, aż ostatecznie zostanie ich siedem. Im więcej wartości wykreślamy, tym jest trudniej, bo zaczynamy zmagać się z wpojonymi nam przekonaniami. Na przykład, jeżeli słyszeliśmy całe życie, że rodzina jest najważniejsza, to jeśli w tych naszych siedmiu najważniejszych wartościach tej rodziny nie będzie, to możemy odczuwać naprawdę spory dyskomfort. Dlatego ważne jest, żeby to ćwiczenie wykonać zgodnie z tym, co my czujemy, nie sugerując się przekonaniami, co powinno się w tej finałowej siódemce znaleźć. Wykonanie tego zadania zajęło mi jakieś dwadzieścia pięć minut, ale było warto, bo wyniki były dla mnie samej naprawdę zaskakujące. Okazało się, że jedną z najważniejszych dla mnie wartości jest rozwój. Coś, czego ja sama nigdy bym nie wskazała jako wartości tak istotnej. Ale kiedy już to odkryłam, to wiele sytuacji w moim życiu zaczęło nabierać sensu. Nie umiem przez dłuższy czas tkwić w miejscu. Sama nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak destrukcyjnie wpływa na mnie poczucie dojścia do ściany i taki brak perspektywy rozwoju. Ja się po prostu zaczynam czuć jak w klatce i mam wrażenie, że się duszę w takiej sytuacji. I dlatego, bazując na własnych doświadczeniach, gorąco Wam takie ćwiczenie polecam.
Jego inną wersję znalazłam w jednej z książek Stephena Coveya. Różnica jest taka, że najpierw sami wypisujecie jak najwięcej wartości, które przyjdą wam do głowy, a następnie wykreślacie, aż zostanie pięć najważniejszych. Aha, i jedna ważna sprawa, nie miejcie wyrzutów sumienia, że coś się w tych najważniejszych wartościach nie znalazło, bo to nie znaczy, że to nie jest dla was ważne. Znaczy tyle, że jest mniej istotne niż to wasze top pięć czy top siedem. A wracając do omawianego raportu, dziesięć procent ankietowanych kobiet stwierdziło, że życie na własnych zasadach to dla nich ambicja i osiąganie własnych celów. Od dzisiaj możecie mi mówić kornik, bo znowu przewrotnie zapytam, czy wyznaczacie sobie cele. Pewna bliska mi osoba ma takie powiedzenie. Przepraszam za coś, co możecie uznać tutaj za przekleństwo. Kręcić się jak gówno w przeręblu. Może i mało kulturalnie, ale to naprawdę doskonale oddaje sytuację osoby, która nie ma wyznaczonego celu. Cel jest odpowiedzią na pytanie, czego pragniemy, co chcemy osiągnąć, a zarazem jest takim drogowskazem. Można oczywiście żyć sobie z dnia na dzień dryfując, czyli poddając się temu, co los da. I jeśli jest to świadomy wybór, to okej. Tylko proszę wtedy bez pretensji, że nie dostaliście tego, czego byście chcieli. Jeśli jednak zależy wam, by wasze działania czemuś służyły, a mi zależy, bo dostałam ograniczony czas na tej planecie i zasób energii, który nie jest niewyczerpany, to wyznaczcie sobie cel. I ja nie mówię tutaj o takich ogólnikach w stylu chcę schudnąć czy chcę być bogaty, bo to są pojęcia zbyt abstrakcyjne. Mówię o konkretach. Ile dokładnie chcesz schudnąć? Dwa kilogramy, pięć czy dwadzieścia? Zdefiniuj, czym jest dla ciebie bogactwo. Czy to jest pensja w wysokości dwudziestu tysięcy euro miesięcznie, czy może dziesięć milionów złotych na koncie? A jak już konkretnie wiesz, co chcesz osiągnąć, to określ, w jakim czasie chcesz to zrobić. Po co? Bo ta konkretna data realizacji celu zmusza cię do podjęcia konkretnych działań już dziś i do zaplanowania kolejnych. Jedna drobna uwaga. Niech to będą cele realne. Bo choć w reklamach mówią, że pewien napój energetyczny dodaje skrzydeł, to póki co marne szanse, by gatunkowi ludzkiemu owe skrzydła wyrosły. Więc może nie stwierdzenie chciałbym latać, ale już uzyskanie kwalifikacji pilota motolotni do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to i owszem. Jeśli zarabiasz dziś najniższą krajową, nie masz oszczędności, a do końca roku chcesz zgromadzić milion złotych na koncie, no to o ile nie wygrasz w totka lub nie dostaniesz spadku, jest to mało prawdopodobne. Ale Może masz w głowie genialny plan na biznes, albo jesteś wynalazcą i chcesz opatentować produkt mogący przynieść ci duże zyski, więc choć startujesz z poziomu najniższej krajowej, mając cel, zaczynasz podejmować działania służące jego realizacji. I choć ten milion na koncie na koniec roku prawdopodobnie nie jest realny, to może w perspektywie dwóch, trzech czy pięciu lat już tak. To kwestia oceny sytuacji. Kolejnym stwierdzeniem utożsamianym z życiem na własnych zasadach jest samodzielność i możliwość decydowania za siebie. Tak według raportu z badania zleconego przez Answear kropka com twierdzi osiem procent kobiet. Mój wewnętrzny kornik każe mi w tym momencie zapytać, czy decydujesz o sobie we wszystkich obszarach swojego życia? Już słyszę te głosy. Jak mi szef każe, to nie decyduję, czy przygotować raport, tylko robię. Albo jak ma się małe dziecko, to raczej ono decyduje, kiedy chce jeść. I tym podobne. No to najpierw sobie wyjaśnijmy. Decydowanie o sobie to podejmowanie decyzji ze wszystkimi jej konsekwencjami. Decydując się na podjęcie jakiejś pracy, godzimy się na zaproponowane nam warunki i dotyczy to sfery finansowej, zakresu obowiązków, obowiązującej w firmie hierarchii czy kultury pracy. I decydując się na przykład na bycie mamą, godzimy się też na konieczność zapewnienia dziecku opieki, zadbanie o jego rozwój, zdrowie, edukację, zaspokojenie jego podstawowych potrzeb, czy też konieczność włożenia wysiłku w budowanie wzajemnych relacji. Brak możliwości decydowania o sobie to dla mnie przede wszystkim sytuacja przemocowa i uzależnienie od drugiego człowieka. Nie rozmawiamy tu o ubezwłasnowolnieniu, ale na przykład o relacjach, w których jedna strona pozbawiona jest prawa głosu, decydowania o swojej przyszłości czy sposobie spędzania czasu. Złośliwcy oczywiście przypomną moje słowa o przyjmowaniu konsekwencji podjętych decyzji. No więc uściślijmy, o akceptowaniu konsekwencji własnych decyzji możemy mówić, gdy są one do przewidzenia lub mieszczą się w obszarze zachowań społecznie akceptowalnych. Dorosły syn, od małego terroryzowany przez zaborczą matkę, kobieta, wobec której mąż stosuje przemoc ekonomiczną, wydzielając jej pieniądze na zakupy i każąc się rozliczać z każdej złotówki, mężczyzna molestowany seksualnie przez przełożonego, kobieta dyskryminowana przez szefową ze względu na wiek, kolor skóry czy orientację seksualną, matka ciężko chorego dziecka. Nikt z nich nie wybrał sobie sytuacji, w której się znalazł i nie był w stanie jej przewidzieć. Gdyby tak było, w ogóle powinniśmy przestać chodzić do pracy i wchodzić w jakiekolwiek relacje z drugim człowiekiem, bo grozi to ograniczeniem naszej wolności i możliwości decydowania o sobie. Wróćmy jednak do pytania, czy decydujesz o sobie we wszystkich obszarach swojego życia? Zakładając przy tym, że jest to sytuacja, w której te wcześniej wymienione, trudne i przemocowe zjawiska nie mają miejsca.
Jest grupa ludzi, którzy wykazują postawę bierną w obawie przed podjęciem decyzji. Nie korzystają z możliwości decydowania o sobie, choć ją mają. Zdają się na innych ludzi, okoliczności. Czekają, aż coś samo się wydarzy. W takim przypadku życie na własnych zasadach staje się wyjątkowo mało prawdopodobnym scenariuszem. Warto też pamiętać, że dysponujemy arsenałem narzędzi i cech, które zdecydowanie przydadzą się w zapewnieniu możliwości decydowania o sobie. Po pierwsze, zdrowie, podstawa, o której zapominamy, a która daje nam sprawność i niezależność choćby od tych, którzy mieliby się nami opiekować. Po drugie, asertywność, pozwalająca na niepoddawanie się naciskom w sytuacjach, gdy ktoś próbuje nas zmusić do działania wbrew naszym zasadom. Po trzecie, finanse, mające co prawda kiepską sławę jako wartość, ale będące skutecznym środkiem do zapewnienia sobie niezależności i umożliwiające realizację własnych celów. Na przykład, mając pieniądze, możemy wykupić kurs pozwalający nam na zyskanie wiedzy, nowych kompetencji, podwyższenie kwalifikacji. Tych cech i narzędzi jest więcej, ale te akurat przyszły mi do głowy jako pierwsze, ponieważ sama staram się o nich pamiętać w kontekście dbałości o samodzielność. I Was też zachęcam do przyjrzenia się temu zagadnieniu we własnym życiu. Kierowanie się własnym systemem wartości, realizowanie swoich celów oraz samodzielność i możliwość decydowania za siebie. To trzy najpopularniejsze odpowiedzi Polek zapytanych o znaczenie stwierdzenia życie na własnych zasadach. Czym jest ono dla mnie? Oryginalna nie będę. To życie w zgodzie ze sobą i w poszanowaniu drugiego człowieka. To możliwość rozwoju, realizacji marzeń, rozwijania pasji. To świadomy wybór kierunku, w którym zmierzam. To odpowiedzialność za siebie i za własne decyzje. To też budowanie partnerskich relacji. To wolność i niezależność, umiejętność stawiania granic i obrony własnych wartości. To życie, którego scenariusz piszę ja sama. Ciekawa jestem, czym dla ciebie jest życie na własnych zasadach. Daj znać. A jeśli podobał Ci się ten odcinek podcastu, to zostaw lajka. Będzie mi też niezmiernie miło, jeśli zasubskrybujesz kanał Okiem Wariatki na YouTubie. Dzięki temu nasze treści mają szansę dotrzeć do większej liczby osób, a my, to znaczy ja i Misiek, dostajemy porcję motywacji do dalszego działania. Możesz mi także postawić wirtualną kawkę w serwisie Buy Coffee To. Link znajdziesz również w opisie do tego odcinka. Dziękuję za Twoją obecność. Do zobaczenia i usłyszenia.